Cześć moi drodzy, bardzo się cieszę, że znów zawitaliście na mój kanał. Dziś mam do zaprezentowania Wam bardzo, bardzo fajną kartkę. Mogłabym rzec, że totalnie, totalnie ekspresową. Powstała ona przy użyciu elementów z tajemniczego pudełka od Lemoncraft listopadowej edycji. Pudełko jest tak skonstruowane, że tak na dobrą sprawę macie wszystkie elementy, które są Wam potrzebne do stworzenia kartki w jednym miejscu. Tym samym zaoszczędzacie sobie właśnie czas. Żartowałam sobie do mojej koleżanki skraperki, że więcej czasu poświęciłam na to, aby ustawić wszystkie elementy, wszystkie sprzęty do nagrywania tego filmu niż sam film. Więc mam nadzieję, że Wam się spodoba moja interpretacja i może stworzycie podobną. Ta kartka jest kartką, można powiedzieć, bliźniaczą, ponieważ pierwszą, którą robiłam, starałam się stworzyć na relacji na żywo. Niestety internet spłatał mi psikusa i jakość tego filmu jest bardzo słaba, a że byle jakości nie zniosę, to musiałam w ramach rekompensaty nagrać dla Was film, gdzie pokazuję krok po kroku, jak taką kartkę przygotowuję. Mam nadzieję, że ten film się Wam spodoba i będzie mi bardzo miło, jeżeli napiszecie, co właśnie o nim myślicie w komentarzach. Ja w takim razie zostawiam Was z bardzo fajną muzyczką. Jeśli coś będzie dla Was niejasne lub potrzebowalibyście nazwy produktów, z których korzystałam, to jak najbardziej albo właśnie napiszcie w komentarzu, albo skontaktujcie się ze mną przez Facebook, Instagram lub przez moją stronę internetową. Miłego oglądania i do usłyszenia.